Witam wszystkich w kolejnym odcinku, z tej strony Szalony Tester, a w dniu dzisiejszym prezentacja takich oto specjalnych uchwytów do kabli. Kable te kosztują normalnie $2.30, ale przeważnie jest na nie promocja i można je dostać za $1.84. Jest to najtańsza cena, jaką znalazłem na AliExpress. Dostawca wysyła listem rejestrowanym przy przekroczeniu $10, ale jeśli się do niego napisze i poprosi, to nawet tę przesyłkę za $1.34 wyślę rejestrowanym. Przesyłka dotarła w 2 tygodnie i zobaczmy, jak wyglądają te uchwyty na kable. Od spodu jest taśma dwustronna, dzięki czemu możemy przykleić ten uchwyt do biurka i potem wsuwamy czy wkładamy tutaj kabel w ten sposób i się nam blokuje i na pewno z biurka nie spadnie. Jest to dobry sposób na zorganizowanie kabli do wszystkich ładowarek, żeby nie walały nam się po podłodze. Za taką cenę myślę, że jest to fajny gadżet, tym bardziej, że dostajemy aż 6 takich uchwytów. Polecam każdemu, zapraszam do oglądania kolejnych filmów, subskrybowania, lajkowania oraz komentowania. Do usłyszenia w kolejnym filmie.